Widzicie tą szczelinę, która się pojawiła pomiędzy panelem a listwą? To jest typowy problem, który spotykamy, gdy podłoga nie jest idealnie równa. Aby temu zapobiec, wystarczy zastosować nasze listwy Alpha. Jest to innowacyjny, opatentowany system montażu. Specjalne klipsy zapewniają docisk listwy zarówno do podłogi, jak i do ściany, co automatycznie eliminuje wszelkie szczeliny. A teraz Wam pokażę, jak to działa. A jak wykonać narożniki? To nic prostszego. Używamy do tego ukośnicy, skręcamy głowicę pod kątem czterdziestu pięciu stopni i następnie obcinamy końcówki. Tak przygotowane listwy sklejamy do siebie i w ten sposób powstaje narożnik. Na gotowe narożniki lub listwy nakładamy klej montażowy lub montujemy bezpośrednio za pośrednictwem plastikowych napinaczy lub, lub stalowych klipsów beznarzędziowych. Listwy Alpha to najnowsze rozwiązanie na rynku, które zapewnia łatwy montaż i doskonały efekt końcowy. Zapraszamy!